Mamy taki układ, który używaliśmy wcześniej, bo będę zmienił to do układu indukcyjny i powtarzamy obliczenie prądów, spadki napięcia, mocy pobierane przez układu. Dobrze, zaczynamy jak zawsze obliczyć Z zastępcze, to jest Z jeden równoległy z D dwa plus Z trzy. Możemy pisać. Pamiętajcie, że ja mogę tłumaczyć, co to jest liczba zespolone. To jest podobne do wektorach, tylko możemy pisać go różne metody. Metoda algebraiczna, to znaczy jeżeli mamy, załóżmy, to jest napięcie, mamy V X, mamy V Y, to jest wartość rzeczywista, urojona. Możemy pisać ten wektor jak V X plus J V Y. Drugą metodę możemy obliczyć moduł tego i argument theta i możemy, to jest Pitagoresa, możemy pisać, że to jest pierwiastek V X do kwadratu plus V Y do kwadratu i argument możemy obliczyć, to jest arctangens V Y przez V X. Dobrze, to jest druga metoda i to jest, to jest, możemy pisać, to jest, to jest tak i theta, który jest tu, to jest argument. Pamiętamy, że żeby obliczyć, wracać do tego, to jest V X, dobrze piszę tu, V X to jest równo moduł cosinus theta i V Y to jest moduł tego razy sinus theta, to znaczy V X to jest rzut tego wektora na ten oś i V Y to jest rzut tego wektora na ten oś. Ale możemy też, że są metody, gdzie możemy pisać, ja nie używam w ogóle, to znaczy możemy pisać tak też E do potęgi J theta, który jest równo cosinus theta plus J sinus theta. Możemy tak pisać. Ja będę używał tą metodę, bo to do mnożenia i dzielenia to jest naj... i dodawania i odejmowania możemy używać tą metodę. Dobrze, idziemy dalej. To jest powtórzenie tylko.
Dobrze, Z jeden, jak mówiłem, Z jeden to jest czternaście plus J dwanaście i moduł tego to jest czternaście do kwadratu plus dwanaście do kwadratu. Argument to jest arctangens dwanaście przez czternaście i to jest, mamy osiemnaście przecinek cztery cztery i argument czterdzieści przecinek sześć ohma. Z dwa teraz, Z dwa to jest szesnaście plus J osiemnaście i to jest pierwiastek szesnaście do kwadratu plus osiemnaście do kwadratu i argument tangens, arctangens osiemnaście przez szesnaście i to jest, moduł to jest dwadzieścia cztery przecinek zero osiem, argument to jest czterdzieści osiem przecinek trzydzieści siedem stopni ohma. Możemy obliczyć też Z jeden plus Z dwa, potrzebne, żeby obliczyć Z jeden równoległy Z dwa i to jest to plus to to jest trzydzieści, to plus to to jest trzydzieści też i to jest wynik, to jest trzydzieści do kwadratu plus trzydzieści do kwadratu i argument to jest arctangens trzydzieści przez trzydzieści i to jest czterdzieści pięć stopni i to jest trzydzieści pierwiastek dwóch i czterdzieści pięć stopni lub czterdzieści dwa przecinek czterdzieści trzy i czterdzieści pięć stopni. Teraz możemy obliczyć Z jeden równoległy Z dwa. To jest Z jeden razy Z dwa przez Z jeden plus Z dwa. Dobrze, Z jeden razy Z dwa to jest osiemnaście, czternaście, czterdzieści sześć, argument razy Z dwa, Z dwa to jest dwadzieścia cztery, zero osiem i czterdzieści osiem, trzydzieści siedem stopni przez sumę, którą obliczyłem tu, czterdzieści dwa, czterdzieści trzy i czterdzieści pięć stopni. Wynik to razy to przez to, to jest moduł. Moduł będzie, będzie siedemnaście, yy, ile? Przepraszam, to jest dziesięć, czterdzieści siedem i argument to jest to plus to minus to daje nam czterdzieści trzy przecinek dziewięć siedem, czterdzieści trzy przecinek dziewięć siedem stopni w ohmach. I w formie algebraicznej to jest siedem pięćdziesiąt trzy plus J siedem dwadzieścia siedem.
I teraz możemy obliczyć impedancję zastępcze. To jest Z jeden dwa plus Z trzy i to jest siedem pięćdziesiąt trzy plus J siedem dwadzieścia siedem plus dziesięć minus J osiem i to jest siedemnaście pięćdziesiąt trzy i minus J ile? zero siedemdziesiąt trzy. I w formie wykładniczej będziemy mieli pierwiastek siedem pięćdziesiąt trzy do kwadratu plus zero siedem trzy do kwadratu i arktangens. Nie wiem, czy ta forma tak potrzebna, bo do obliczenia prądu, bo to jest dzielenie i to jest dokładnie ile? Z to jest siedemnaście pięćdziesiąt cztery i argument to jest kąt minus dwa trzydzieści osiem, dwa trzydzieści osiem stopni w ohmach. Teraz możemy obliczyć I całkowity, to jest V przez Z zastępcze i to jest dwieście trzydzieści zero stopni podzielić przez siedemnaście pięćdziesiąt cztery, dwa trzydzieści osiem stopni i to jest trzynaście przecinek jedenaście i minus dwa trzydzieści osiem stopni w amperach. Teraz możemy obliczyć V jeden, który jest równo V dwa. To są liczby zespołowe. Wszędzie jest liczba zespołowa, nawet jeżeli nie pokażę, to są, to są liczby zespołowe. Jeżeli moduł będę pisał tak, na razie to są liczby zespołowe, nawet jeżeli nie pisałem bez tych, to są liczby zespołowe. V jeden równa się V dwa to jest Z jeden dwa razy I całkowity. Z jeden dwa obliczyliśmy. To jest to jest to dziesięć, czterdzieści siedem, czterdzieści trzy, dziewięć, siedem stopni razy trzynaście, jedenaście, prąd minus dwa trzydzieści osiem. Wynik jest ile? sto trzydzieści siedem, sto trzydzieści siedem volt, przecinek e, około trzy.
I czterdzieści czterdzieści sześć przecinek trzydzieści siedem pięć stopni volta. Teraz możemy obliczyć V trzy. V trzy to jest Z trzy razy I całkowity. Z trzy to jest, to jest, o, nie obliczyłem, to jest Z trzy, Z trzy, dobrze, to jest Z trzy to jest to. Dobrze, w formie wykładniczej będzie pierwiastek dziesięć do kwadratu plus osiem do kwadratu, jark minus osiem przez dziesięć i to jest, ja dam wynik, to jest dwanaście przecinek osiem, argument minus trzydzieści osiem sześć sześć razy prąd, który jest tu, minus dwa, trzydzieści osiem i V trzy będzie sto sześćdziesiąt siedem przecinek osiem i argument minus trzydzieści sześć, tak? O, jest błąd tu. Mhm, minus. Dobrze, poprawię to. Poprawię to. Gdzie jest kalkulator? E, trzydzieści, trzydzieści osiem przecinek sześć sześć plus dwa, trzydzieści osiem. To jest czterdzieści jeden, tak, zero cztery w voltach. Ja robiłem błąd tu, ale ja muszę poprawić teraz e, wszystko, bo ja różnica będzie mała, ale ja muszę poprawić. Dobrze, kalkulator nowy. Dobrze, teraz mogę obliczyć. E, dobrze, to niepotrzebne może, nie wiem. Dobrze, obliczymy teraz. Obliczymy I jeden. jeden to jest V jeden przez Z jeden. V jeden to jest sto trzydzieści siedem przecinek trzy, czterdzieści sześć, trzydzieści pięć przez Z jeden. Z jeden to jest Przepraszam. Tak. Zaczekajcie, jest. Dobrze. czterdzieści trzy, Z jeden minus dwa, trzydzieści osiem. Ja myślę, tu powinno być, przepraszam, ja wracam do tego, bo ja myślę, pomyliliśmy, po, pomyliłem się tu, bo Z zastępczy to jest minus, tak. Minus to znaczy to jest plus i to jest plus, to znaczy tak, dobrze, i to jest plus, dobrze, i to, to znaczy wynik jest dobrze. Była pomyłka tam, Z zastępcze, argument jest minus dwa, trzydzieści osiem, jak podzielimy, będzie plus, dobrze, osiem, jeden i tu będzie trzydzieści, minus trzydzieści sześć, dwadzieścia osiem. Teraz wiem, gdzie jest błąd. Teraz możemy obliczyć, obliczyć e, I jeden. <clears throat> jeden, jak mówiłem, albo używamy to, tak, przez Z jeden lub możemy używać e, dziennik prądu, to znaczy I jeden to jest Z dwa przez Z jeden plus Z dwa razy I. Dobrze, będę używał to, bo tak obliczyłem. zero osiem, czterdzieści osiem, trzydzieści siedem razy trzynaście, jedenaście i dwa, trzydzieści osiem przez Z jeden plus Z dwa to jest czterdzieści dwa, czterdzieści trzy, czterdzieści pięć stopni i jeden to jest siedem, czterdzieści cztery, to razy to przez to, to plus to minus to, to jest pięć, siedemdziesiąt pięć stopni ampera. I dwa możemy obliczyć, to jest Z jeden przez Z jeden plus Z dwa razy I, i to jest Z jeden, to jest osiemnaście, czterdzieści cztery, czterdzieści, czterdzieści przecinek sześć razy trzynaście, jedenaście, dwa, trzydzieści osiem przed czterdzieści dwa, czterdzieści trzy, stopni i to jest to razy to przez to, to jest moduł pięć przecinek siedem, argument to jest to plus to minus to i to jest minus dwa zero dwa stopni w amperach. V jeden. Dobrze, mogę rysować wykres wektorowy wszystkiego i wartości chwilowe, to znaczy mamy tu V jeden, V jeden, jak mówiłem, to jest sto trzydzieści siedem i argument czterdzieści sześć przecinek trzydzieści siedem stopni. V dwa to jest sto sześćdziesiąt siedem przecinek osiem i argument minus trzydzieści sześć przecinek dwadzieścia osiem i jeden mamy tu siedem czterdzieści cztery i dwa pięć przecinek siedem. Suma wektorowa daje I i wartości chwilowe są tu dwieście trzydzieści V sinus omega t i jeden i dwa i całkowite V jeden i V trzy. I teraz mamy obliczyć moc pobierany przez układ. Najpierw impedancję Z jeden, to jest V jeden razy I jeden sprzężony. Daje P jeden jest tyle, siedemset siedemdziesiąt pięć, Q jeden będzie sześćset sześćdziesiąt pięć, S dwa to jest V jeden razy I dwa sprzężony, to jest to razy to, pięć przecinek siedem i daje P dwa, Q dwa dodatnie, bo są indukcyjne. S jest pojemnościowy, muszę mieć minus tu, to jest napięcie V trzy razy trzynaście, prąd całkowity i mamy taki wynik, to jest P trzy, Q trzy i teraz P całkowity to jest V razy I sprzężony całkowity i mamy P całkowity i Q całkowity. Normalny P musi być suma tych P jeden plus P dwa plus P trzy musi być równo tego, a Q jeden plus Q dwa plus Q trzy musi być równo tego. I tyle miałem do powiedzenia i dziękuję bardzo. I zobaczcie tam, czy jest, bo ten prąd całkowity, impedancja, sprawdzicie ten kąt Powinno być dla impedancji całkowitej e, zastępcze, ten kąt powinien być dwa trzydzieści osiem. I sprawdzicie, czy taki argument mieliśmy. I dziękuję bardzo.